Witam serdecznie. Po krótkiej przerwie prezentuję, chciałbym Państwu zaprezentować kolejne mieszkanie na inwestycji Nowe Tysiąclecie, na osiedlu Tysiąclecia. Tym razem będzie to mieszkanie dwupokojowe o metrażu czterdziestu dziewięciu metrów z przynależnym tarasem o powierzchni prawie dwunastu metrów kwadratowych. To mieszkanie według projektu jest mieszkaniem dwupokojowym z osobnym pomieszczeniem na garderobę. Natomiast na tej inwestycji mieszkania w tym metrażu o bardzo podobnym układzie są też jako trzypokojowe, gdzie kuchnia tutaj jest przedzielona ścianą <clears throat> i dzięki temu udało się stworzyć mieszkanie trzypokojowe. Ja jeszcze przybliżę tutaj Państwu rzuty tego mieszkania i za chwilę poprowadzę po jego wnętrzach. Przypomnę, że ze względu bezpieczeństwa nie mogę wyjść na balkon, tak żeby Państwu pokazać, jaki jest obszerny i bardzo fajny. Natomiast widok z tego mieszkania niezakłócony na zieleń. Proszę sobie pooglądać. Tak, tu druga część z oknem i drzwiami balkonowymi. Tym Państwa, który, których, których wcześniej nie uczestniczyli w transmisji z poprzedniego mieszkania, chcę zwrócić uwagę, że balkony są przeszklone, dzięki temu mamy piękny widok, nic nie zasłania słońca, one są świetnie nasłonecznione. Tutaj zrobimy takie małe przybliżenie, żeby zobaczyć, jak one są szerokie. Oczywiście jest to dopiero etap prac, więc proszę się nie sugerować, że one w takim stanie zostaną oddane. Możemy otworzyć okno, to spróbujemy wyjść telefonem przez okno. Piękny widok. W dalekiej dopiero perspektywie budynki. Tutaj zrobię na ten balkon przybliżenie.
Oczywiście balkon nie jest tak duży, bo to jest też element z, z sąsiedniego mieszkania, ale w tą stronę jak najbardziej. Bardzo ładny widok. A teraz zapraszam do wnętrz. Pomieszczenie, w którym się znajdujemy, jest to pomieszczenie pomyślane jako salon z aneksem kuchennym. <clears throat> Sporych rozmiarów salon. Teraz odwrócimy się w drugą stronę. To jest pomieszczenie przewidziane jako garderoba, co na pewno ucieszy każdą z pań. Spora garderoba jest dla pań no bardzo, bardzo cenna. Tutaj mamy przestronny korytarz, gdzie spokojnie znajdzie się miejsce na szafę, garderobę <clears throat> i komodę, w zależności jak, jakie są Państwa preferencje. Przechodzimy do łazienki i osobna sypialnia. Układ okien jest na stronę południowo-zachodnią, więc mieszkanie jest bardzo słoneczne. Tu mamy koniec balkonu, którego Państwo wcześniej widzieli. No i widok. Mówię, nie zakłócony żadnymi blokami. Perspektywa na zieleń.
Przejdziemy teraz na korytarz mieszkania, yy, przepraszam, budynku, piętra. Tu znajduje się mieszkanie sąsiednie. Oczywiście budynek jest ciągle w trakcie budowy, więc no, stan jest taki, jak Państwo widzą. Natomiast to są yy, zdjęcia yy, robione po to, żeby mniej więcej wyobrazić sobie, jak mieszkanie finalnie wygląda, jaki jest widok. <clears throat> Bez yy, przemieszczania się, wiadomo, jakie mamy czasy. Jesteśmy dla Państwa w stanie wykonać prezentację taką. Jeszcze raz przejdziemy się po salonie z aneksem kuchennym. Ładne perspektywy za oknami. Muszę Państwu powiedzieć, że to jest jedno z dwóch ostatnich mieszkań w metrażu do pięćdziesięciu metrów. Wszystkie mieszkania, które są dostępne w inwestycji, no już mają większe metraże, od sześćdziesięciu jeden metrów wzwyż. Co wyróżnia tą inwestycję? Na pewno jednym z atutów to są właśnie przeszklone, obszerne balkony, tarasy, <clears throat> co pozwala przyszłym mieszkańcom swobodnie z nich korzystać. <clears throat> Drugim atutem na pewno tej inwestycji to są też duże, przestronne pokoje. Bardzo estetyczny budynek. W budynku są oczywiście cichobieżne windy, także ja teraz ten <laughs> dystans na razie jestem zmuszony pokonywać na nogach, ale oczywiście Państwo będą korzystać z szybkich, cichobieżnych wind. Pod budynkiem znajdują się miejsca w podziemnej hali garażowej. Tutaj jest kondygnacji dwie. <clears throat> Do mieszkania również są sprzedawane komórki lokatorskie. Także jeśli Państwo potrzebują trzymać jakieś swoje rzeczy, czy narciarskie, rowerowe, czy też inne, oczywiście jest do tego przeznaczona komórka.
Tutaj myślę, że przekaz jest wystarczający. <clears throat> Ja tu jeszcze wrócę do rzutów tego mieszkania. Tutaj jest taki. No, dziękuję Państwu za uwagę, <clears throat> za poświęcony czas. Mam nadzieję, że pogląd na temat mieszkania Państwo sobie wyrobili. Zapraszam do ewentualnych pytań. <clears throat> Jeśli chcieliby Państwo poznać szczegóły oferty, to zapraszam do kontaktu. Gdyby mógł Państwo poprosić o udostępnienie, będzie mi bardzo miło. Komentarze pozytywne, negatywne również zachęcam do wyrażania swoich opinii. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam, do usłyszenia.